Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagram sobie oczywiście w Clash Royale na nowym challenge'u. Natomiast najpierw otworzymy jeszcze skrzynkę, w której mamy mnóstwo szkieletonów dragonów. Także zobaczymy, co tutaj będzie, ile tych szkieletonów będzie. I niestety tylko dwieście pięćdziesiąt osiem. Mogło być pięćset ileś tam. Tam pewno byłoby znacznie, znacznie lepsze. Oprócz czego myślę, że wszystkie inne karty są tutaj bezużyteczne, także mm, nie wiem, czy to było warte pięćset gramów. Natomiast i tak myślę, że te szkieletony, szkieletony mi się przydadzą. Także przechodzimy już do pierwszej bitwy. Mamy Summer Sudden Death Challenge, czyli musimy zbić po prostu jedną wieżę przeciwnika, oprócz czego mamy cały czas podwójny eliksir. I dlatego właśnie gramy na naszym drugim koncie i gramy hogiem. Także gramy hogiem, dlatego że jest to po prostu strasznie tani deck i wiemy, że zawsze możemy się wybronić. Dzięki temu, że wystarczy nam de facto jeden eliksir, żeby cokolwiek spowolnić przeciwnika, potem wiadomo coś innego robić jeszcze, żeby dobić atak przeciwnika. Natomiast generalnie głównie chodzi nam o to, żeby zawsze móc odpowiedzieć na to, co zrobi przeciwnik, dlatego że jeśli nie będziemy w stanie odpowiedzieć, to przeciwnik po prostu nas zbije. Dlatego, że wystarczy, że zbije jedną wieżę z zaskoczenia i to już będzie po wszystkim de facto. Mm, także tak tutaj sytuacja wygląda. Grałem też na naszym drugim koncie, na pierwszym koncie w zasadzie. E, tam też grałem trochę lawą, trochę hogiem, natomiast tam kompletnie mi nie wyszło. Także dzisiaj gramy na drugim koncie. Także jak widzicie, muszkieterkę mamy na trochę niższym levelu. Eee, szkieletonki mamy na trochę niższym levelu. I to w zasadzie wszystko. Jeszcze tylko fireballa, ale fireball w zasadzie nie ma znaczenia. I fireballa już de facto już ulepszyłem po tym odcinku. E, natomiast byle co, to cały czas, jak widzicie, atakujemy hogiem i głównie osłabiamy wieżę fireballem, dlatego że przeciwnik ma po prostu dobrą obronę. Ma mnóstwo jednostek spowalniających, które nie pozwalają nam dojść do wieży. Także na szczycie mamy też parę dobrych kart. Mamy właśnie loga, mamy też bardzo szybki cykl, więc jesteśmy w stanie bardzo szybko znowu wrócić do tego loga, jak go zużyliśmy. Na pewno tutaj, jak widzicie, super sprawia, sprawdza się fireball i bardzo mocno to jest de facto jedyne coś, co osłabia jego wieżę jak na razie. Dlatego, że przeciwnik ma zarówno zapisy, jak i um, Ice Wizarda. Także jest nie za fajnie. Natomiast przeciwnik cały czas nas atakuje. Ma dwie beczki, dlatego że ma e, lustro oraz beczkę. E, wszystkie są na... Chyba beczka jest nawet na ósmym w jego przypadku. I klony są na dziewiątym, tak mi się wydaje. Także on też ma... My mamy de facto tutaj przewagę w levelach. Natomiast mam, przeciwnik, mam wrażenie, że ma przewagę w kartach. I jak widzicie tutaj, myślę, że to jest najgorsza sytuacja, dlatego że Executonie niestety osłabiają naszą wieżę. I niestety, ponieważ tutaj mamy taką sytuację, że de facto tylko i wyłącznie Fireball osłabia jego wieżę, to no prawie udało się wygrać, dzięki temu, że przeciwnik ma trochę niższe levele od nas, no głównie na wieży.
Natomiast jak przeciwnik dobił nas minerem. Także zaczynamy z przegraną. Natomiast myślę, że to nie jest najgorsza przegrana, dlatego że prawie to jest wygrana. E, także tak, atakujemy od razu hogiem, po to, żeby przeciwnik musiał wydać masę eliksiru na tą obronę po prostu. A my raczej cały czas spróbujemy osłabiać go naszymi fireballami. Także okej, niszczymy tamtą muszkieterkę, oprócz tego otaczamy tamtego Mega Knighta i nasz kanon tutaj, wiadomo, niszczy tego Mega Knighta de facto sam. Oprócz tego kolejny kanon, żeby rozproszyć wszystko. I atakujemy jeszcze dodatkowo log, żeby nic nie strzelało do naszej muszkieterki, a przynajmniej nie aż tak szybko. Szkieletonki, żeby tamten Ice Wizard się na nic skupił. Przeciwnik cały czas atakuje, natomiast my, jak widzicie, za dwa eliksiru kontrujemy jego jednostki za cztery eliksiru. Dodatkowo przeciwnik znowu zaatakował Graveyardem, my się po prostu wystarczy, że wybronimy za cztery eliksiru za pomocą Ice Spirita i Kanona de facto. I tak tego Ice Spirita, Ice Spirit w zasadzie nic nie zrobił, natomiast trudno. I teraz przeciwnik nie miał eliksiru, musiały być obrażenia na wieży po prostu. Także okej. Dajemy loga, żeby coś tam jeszcze osłabić tą wieżę. Wiem, że przeciwnik nie ma barela, Goblin Barrela, także to będzie dla nas duży plus. Myślę, że raczej log będzie dobijał jednostki przeciwnika właśnie w ten sposób. I znowu przeciwnik w fatalnym miejscu dał swojego Graveyarda. Także my znowu atakujemy. Nasz kanon ładnie się wybronił. I cały czas fireballem atakujemy. Przeciwnik tym razem nie ma Ice Wizarda, nie ma zapisów, także znacznie łatwiej jest się przebić. I oto przeciwnika wieża ma już dwieście czterdzieści jeden H P. W związku z czym jeszcze wystarczy nam log i fireball. I tak oto wieża została zniszczona. Także przechodzimy do trzeciego meczu. Może znowu uda się wygrać, miejmy nadzieję. I jak widzicie, mecz jest znacznie mniej, znaczy więcej to znaczy, w tym samym czasie. Dlatego, że wiadomo, mecze są szybsze, dlatego, że mamy od razu double elixir. Oraz wystarczy, że zbijemy jedną wieżę, co automatycznie sprawia, że mecze się szybciej kończą. Oczywiście są długie mecze, potrafią być długie mecze, może tak. Natomiast mamy normalnie pięć minut na rozegranie tego jednego pojedynczego meczu. Um, także tak to mniej więcej wygląda. Jak widzicie, znowu mamy przeciwnika, który ma niższe levele od nas. Wizard na siódmym, to na pewno bardzo mu przeszkodzi. Natomiast znowu Baby Dragona ma na dziewiątym. Także okej. Okay. Rozproszyliśmy tamtego Wizarda za pomocą uh, Ice Golema. Oprócz go Fireball na obronę. Jeszcze musimy Fire Spirita, żeby dobić tego smoka. I teraz niestety będzie problem z Magic Archerem. Trochę mniej obrażeń zadał na naszej wieży, natomiast nadal zadał jakieś obrażenia. Natomiast my znowu atakujemy Hogiem, dobijamy jakieś obrażenia na wieży, jeszcze Fireball. Mogłem go dać trochę niżej, natomiast trudno.
I znowu się bronimy. Ice Spirit, żeby wszystko spowolnić. Znowu Ice Golem, żeby dojść do lepszych kart. Cannon, żeby tamten Hog nie doszedł do wieży. Natomiast niestety przeciwnik miał też strzałki i niezbyt to wyszło. Także przeciwnik bardzo ładnie osłabił naszą wieżę. Ma tanka w postaci właśnie tamtego Hoga i oprócz tego ma też smoka. Także mamy czterdzieści dwa H P na wieży. Natomiast mamy wielką przewagę, dlatego że mamy super szybki cykl i możemy dobić jego wieżę, która ma sto pięćdziesiąt cztery H P na wieży. I mogliśmy de facto cały czas to fireballem dobić. Nie wiem po co zużyłem nawet na cokolwiek innego wcześniej ten fireball. E, natomiast trudno. Idziemy do kolejnego meczu. Znowu wygraliśmy, mam wrażenie, że dlatego, że mamy, że, dlatego, że mamy większy level od przeciwnika. I tak oto możemy ulepszyć naszego fireballa na level dziewiąty. Także przechodzimy do meczu numer cztery. I od razu atakujemy hogiem, żeby zobaczyć, co tam przeciwnik ma. W razie czego, jeśli przeciwnik coś tam ma strasznego, co totalnie nam go skontruje, to i tak możemy zaatakować za chwilę jeszcze raz. Natomiast przeciwnik zestakował swoje jednostki, także my ładnie wykorzystaliśmy tutaj fireballa. Oprócz tego mamy kanona plus muszkieterkę właśnie na tamtego balona. Jeszcze w razie czego Ice Spirit, żeby nie dobił do wieży ani death damage nie był na wieży. Także tego to ładnie to wyszło. Udało się też cztery eliksirów skontrować za dwa eliksiry w postaci smoka. Skontrowaliśmy. Teraz oczywiście przyda nam się fireball na tego Huntera. Muszkieterka zniszczyła muszkieterkę. I Hog zadał dwa hity na wieżę. Także bardzo ładnie to wyszło. Przeciwnik tym razem ma level dziewiąty, natomiast jak widzicie, nam to nie przeszkadza, dlatego że przeciwnik nie ma tak dobrej obrony. I my potrafimy go ładnie skontrować. Także teraz przeciwnik wydał siedem eliksiru, a my wydajemy osiem eliksiru na obronę. Natomiast myślę, że jest to warte, dlatego że jeśli zadałby, jeśli balon doszedłby do wieży, to byłoby tragicznie. I na szczęście przeciwnik też zmarnował kolejne cztery eliksirów w postaci tej muszkieterki. Także okej, nasz Hog jest znowu przy wieży. Dwa hity zadał. Za chwilę jeszcze pójdzie fireball na tamtego Huntera. Zobaczymy jeszcze, może da na przykład nie może dać muszkieterki. Na szczęście. Natomiast oprócz tego znowu się bronimy. Mamy kanona, mamy Ice Spirita i próbujemy dojść do muszkieterki, myślę. Chyba że broń, nie, musimy się bronić tutaj fireballem. Jeszcze za chwilę log dojdzie. Natomiast wieża przeciwnika jest już zniszczona, także nie ma to i tak większego znaczenia. Także to był mecz numer cztery, przechodzimy do meczu numer pięć. Jak widzicie, bardzo szybkie są te mecze. I to jest na pewno super. I mamy, jak widzicie, rare tokena. Więc myślę, że Hoga będziemy chcieli zdobyć. Natomiast nie mam dużo kart tutaj, także nie mam zbytnio czym się wymienić. Niestety zmarnowaliśmy tutaj naszego loga. Także niestety, ale doszły goblinki do wieży. Natomiast trudno. Chwilowo mamy nawet przewagę w obrażeniach na wieży. Natomiast mamy o tyle... Jesteśmy... Nie wiem, jak to ująć. Nie mamy przewagi w tym, że przeciwnik ma po prostu super karty na nas. Ma Mirrora razem z Goblin Barrelem. Także to nie jest dla nas na pewno dobre. Oraz ma budynek, który sprawi, że nasz hog jest praktycznie bezużyteczny, nasz jedyny atak jest praktycznie bezużyteczny. Także jak widzicie, dajemy w strategicznym miejscu muszkieterkę po to, żeby zniszczyła nam te wszystkie e, piecyki. Oraz bronimy się oczywiście. Niestety znowu zmarnowałem loga, przeciwnik też daje w dobrym miejscu swoje goblinki. Natomiast my nie mamy jak się tutaj bronić. Mamy siedemset dwadzieścia sześć H P na wieży. Nie mamy też jak atakować. Możemy tylko fireballem de facto atakować. E, przeciwnik ma trochę przewagi w levelach, natomiast my też nie mamy jakiejś strasznej nieprzewagi, nie wiem jak to ująć. E, natomiast trudno. Znowu zły fireball. Bronimy się cały czas logiem. Co zrobi przeciwnik? I przeciwnik znowu zdodżował nasze, nasz loga, naszego loga. Także niestety nie za ładnie to wyszło. Przeciwnik miał nad nami dużą przewagę. I przez to, że mieliśmy już na początku tego odcinka mieliśmy jedną porażkę, to tak oto przegraliśmy challenge. Natomiast trudno. Myślę, że i tak warto się tym pochwalić, dlatego że mecze były całkiem spoko. Także ja się z wami żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku. Zostawcie suba i like, jeśli chcecie zobaczyć więcej tego, tego typu odcinków. I się z wami żegnam. Pa pa!